7,5 minuty po godzinie 10 rozpoczął się weekend w Czwórce.
Nawiedzeni.
Weekend czy nie weekend, my zawsze o tej porze z naukowym zacięciem przyglądamy się temu, co dla nas bardzo interesujące, bo nasze. No nie wiem, jak tam na waszych głowach, czy te włosy są, czy już ich nie ma i nie ma się co śmiać, że trzeba mieć 60 lat, żeby włosy wypadły, bo to jest ostatnio zmora nawet 20-latków. Tak, tak, słuchajcie, włosy na potęgę wypadają, w związku z tym dzisiaj sprawdzimy, jak ten włos wzmocnić, co zrobić, żeby pięknie wyglądał, żeby włosy były gęste, żeby miały fantastyczną strukturę, były ekstra nawilżone. Rany, mówię jak jakaś kobieta. Ale to przecież jest sprawa faceci, która nas też bardzo mocno dotyczy. No i teraz bardzo bym prosił o modne fryzury. Wiosna się rozpoczęła, w związku z tym może warto look swój na głowie zmienić. Tylko jak? Czy tak jak napisał Karol na Facebooku, że najlepsza fryzura, jeśli jeszcze nie wiecie, krótko z przodu, długo z tyłu i wąsy na przedzie. Czekam na wasze opisy, choćby na facebook.com/czwórka, tam też można zdjęcia wklejać, albo opisy SMS-owe pod 70044. Ja się nazywam Patryk Kuniszewicz i dzisiaj będę waszym trychologiem. Ale kto to taki, to wyjaśni dr Magdalena Panowska, specjalista trycholog w klinice włosów Hair Medica.
Jest to niezwykle istotna specjalizacja, bardzo wielu osobom potrzebna. Bardzo wiele osób takie badanie trychologiczne powinno mieć wykonywane choćby pod względem profilaktycznym. Włosy są takim papierem lakmusowym organizmu. Jeżeli już coś zaczyna się dziać z włosami, jest jakiś taki niepokojący sygnał, to wtedy właśnie powinniśmy zainteresować się trychologią, czyli dziedziną, która zajmuje się problemami ze skórą głowy, problemami z włosami, z wypadaniem włosów.
I tak patrzę na swoją dzielnicę, patrzę na moją ekipę. Rany, my wszyscy, w sensie moja paczka, mamy różne włosy. Różny kolor, różną strukturę. Jednym się kręcą, drugim nie. O co w tym wszystkim chodzi? Raczej miejsce chyba nie ma znaczenia dla włosów. Czy jest inaczej?
W bardzo dużej mierze mamy wpływ na nasze włosy. To, jaki styl życia prowadzimy, jak dbamy o włosy, jak je pielęgnujemy, odzwierciedla się potem w tym, jak one wyglądają, jak te włosy nasze się prezentują. Natomiast no, oczywiście my, Europejczycy, my Słowianie, nigdy nie będziemy mieć grubych azjatyckich włosów. To jest oczywiste, prawda, że te właśnie narodowości zawsze będą miały grubsze włosy. Są badania przeprowadzane, że nasz włos, nasze włókno włosa ma przekrój bardziej owalny, natomiast Azjatki mają włos bardziej okrągły, grubszy, on jest sztywniejszy, jest lepszej jakości.
Poza tym, czy wystarczy włosy tylko strzyc i golić, w sensie je pielęgnować, żeby choćby były gęste?
Hormony, ten androstendion, testosteron, który jest w podwyższonym poziomie, powoduje, że zarost na ciele, na twarzy jest dużo bardziej intensywny Powodują to po prostu androgeny. Hirsutyzm to jest właśnie podwyższony poziom hormonów męskich i reakcja mieszków włosowych na ten hormon. Natomiast on działa niedobrze, niekorzystnie na mieszki włosowe na skórze.
Dzisiaj będę waszą kosmetyczką? No w każdym razie zadbam o wasze włosy, żeby się pięknie kręciły, były cudowne, lśniące, gęste i w ogóle żeby nie wypadały. Ale jak tego dokonać? O tym wszystkim do godziny 11. Gorąco zapraszam, a gdybyście chcieli się podzielić jakąś fajną fryzurą, to tak, fotki na facebook.com/czwórka, a opisy na pod numer SMS 70044, a żeby wam włosy nie wypadały, to fartuch czwórki mam dla was. Znaczy na głowę go nie włożycie, ale może pomoże. W każdym razie nawiedzeni do 11 w czwórce.